Witam kochani, witam Was bardzo serdecznie. Koziołka mieliśmy. Lecimy z następnym znakiem, to będzie skorpion. To będzie skorpion. I lecimy ze skorpionem. Skorpion na lipiec. Skorpion na lipiec. Skorpion w lipcu. Zerknijmy. Praca i finanse. Postaram się to wyżej trochę. Dobra, ale to za chwilę podciągnąć, żebyście nie mieli tutaj białego placka i coś widzieli. E, siódemka buław, kochani. E, rodzina, dom, przyjaciele. Cesarzowa. Mm. Single. Single. Siła. Relacje partnerskie, związki. Szóstka mieczy. Eee, <laughs> co przychodzi nieoczekiwanego, niespodziewanego do Skorpiona? Piątka buław. Na co Skorpion powinien uważać? Paź buław. I wyniki, podsumowanie miesiąca. Siódemka pentakli. Ok, zaczynamy. Jeśli chodzi o pracę i finanse, słuchajcie, ja mam wrażenie, że Skorpion tutaj będzie bardzo mocno stawiał jakieś granice, być może będzie stawiał jakieś warunki. Może to być czas, że Skorpion będzie się bronić, bronić się. I teraz tak, jeżeli chodzi o, być może chodzi tutaj o pewnego rodzaju... Skorpion może być rozżalony, a może w ten sposób być. Może coś się popsuć, kochani. Czy to w relacjach, w pracy, czy to może się popsuć coś ogólnie w waszej pracy. Ja mam wrażenie, że Skorpiona będzie prowadzić tutaj bardzo mocno intuicja. Skorpion będzie siedział i wyciągał wnioski, co się zepsuło. Może dojść, z jakiego powodu Skorpion jest tutaj niezadowolony. Jakby Skorpion nie dostrzegał możliwości pewnych w naprawieniu danej kwestii. I teraz tak, ja myślę, że mm, Bardzo mocno tutaj mm, mogą przebiegać jakieś rozmowy. Myślę, że może dojść tutaj do jakichś szczerych rozmów odnośnie waszej pracy, z czego Skorpion może być niezadowolony. Skorpion bardzo mocno będzie bronił siebie, bronił swoich poglądów, jeśli chodzi, jeśli chodzi o pracę. Pracę. Kochani, ponadto hmm, myślę również, że Skorpion mimo wszystko będzie bardzo mocno pracował nad tym, żeby, żeby jednak ta radość powróciła do życia Skorpiona. Myślę również, że będziecie chcieli, kochani, złapać równowagę w życiu. Tak, praca będzie, praca będzie, ale myślę, że może być też taki moment, że Skorpion chwilowo Skorpion chwilowo hmm, odsunie wszelkie myśli od jakichkolwiek wyjazdów. Weźmie się mocno za pracę po to, żeby, żeby było, żeby dobry humor powrócił, żeby wszystko wróciło na dawne tory, kochani. Jeśli chodzi o dom, o rodzinę i przyjaciół, słuchajcie, to jest stabilnie. Tu jest stabilnie. Być może... Mm, hmm, być może gdzieś nam się w tle pojawia ciąża, kochani. Być może nam się w tle pojawia ciąża. Mam wrażenie, że Skorpion tutaj będzie mm, bardzo wszystko rozważał, będzie starał się na chłodno podchodzić do wszystkiego, będzie analizował. Hmm. Humor może być taki, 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 kochani, umiarkowany. Raz może być fajnie, miło i przyjemnie, za chwilę może być, może być ponuro. Słuchajcie, mimo wszystko stabilność jest. Może być taki moment, że przyjedziecie, spotkacie się ze swoją matką, tak? Ci, którzy nie widzieli się dłuższy czas. Skorpion może rozważać e, gdzieś w tajemnicy e, możliwość spotkania. E, co więcej, hmm. Ha, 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 ha. Jeżeli coś się nie układało u was w domu, albo dłuższy czas staraliście się, mm, dłuższy czas staraliście się o dziecko, nic z tego nie wychodziło, e, potrzebny był odpoczynek, spokój. Ja mam wrażenie, że tutaj, e, tutaj może być taka, Będzie się z czego cieszyć, co natomiast Skorpion nie do końca będzie rozumiał, jak, jakim cudem marzenia mogły się spełnić. Jeśli chodzi o kwestię niezwiązaną z dziećmi, mam wrażenie, że jeżeli mieliście jakąś gorszy czas, jeśli chodzi o relację z matką, czy po prostu gorszy czas, jeśli chodzi o kwestię ustabilizowania się, uziemienia, być może odczuwaliście jakąś, jaką, jakąś, jaką, jakiś brak, jakąś potrzebę, może brakowało wam bliskiego znajomego, waszej bratniej duszy. Ja mam wrażenie, że tutaj e, Skorpion będzie chciał e, ustabilizować wszystko. Skorpion będzie chciał odciąć ten e, moment takiego niedo-, hmm, może takiego braku, pode-, braku decyzyjności, tak? Mam wrażenie również, że hmm, no, myślę, że tak, kochani. Myślę, że tak. Hmm. Myślę, że tak. Będzie czas na rozmowy. Będzie czas na rozmowy. Skorpion będzie dążył do ustabilizowania, do stabilności. Ta stabilność przychodzi, kochani, u was. Jeśli chodzi o singli, yy, słuchajcie, macie moc sprawczą, siłę do działań. No, sorry, poprzesuwam tutaj, żebyście widzieli, żeby nie odbijało się. Moc, moc sprawczą do działań, kochani, macie. Staracie się zapanować nad sytuacją. Yy, I teraz tak. Single przede wszystkim starają się sprawie, sprawiedliwie oceniać sytuację, w jakiej się znajdują, co doprowadziło w życiu do jakichś trudności. Mimo wszystko starają się zachować równowagę w życiu, starają się dążyć do, do sukcesów, do zwycięstwa. Macie siłę, macie tę moc. Wy możecie w końcu pokonać wszelkie trudności w swoim życiu. Myślę, że będzie również czas na to, żeby spot-, spotykać się na spotkania, na jakieś randki. Skorpion po trudniejszym czasie, Skorpion po czasie Po nagłych jakichś takich wypadkach losowych myślę, że tutaj odbudowuje swoją stabilność. Jest czas na spotkania, jest czas na romantyczne kolacje. Myślę, że przychodzi tu pełnia szczęścia. Osoba, która jest na, że tak powiem, którą macie na oku, bardzo chętnie będzie z wami się spotykać. Jeśli chodzi o relacje partnerskie, o związki, słuchajcie, przeszłość zostawiacie za sobą. No ciekawe, idziecie na spokojne tereny. Mam wrażenie, że skorpiony dążą do zadowolenia, starają się zachować równowagę w dawaniu i braniu i przede wszystkim cały czas dobrze współpracować z drugą osobą, starać się zachować spokój, harmonię, równowagę, ale jesteście z tego tytułu, kochani, jesteście zadowoleni. Myślę również, że mm, wy przede wszystkim stawiacie na ten spokój i w tę stronę się kierujecie, kochani. Jeśli skorpiony przez jakiś czas e, gniewały się na swojego partnera, e, były tutaj, mm, albo wasz partner, partnerka e, była tutaj w chłodniejszych energiach, to mam wrażenie, że skorpion zrobi wszystko, skorzysta z szansy na to, żeby e, mm, zadziałać, na to, żeby e, inwestować dalej, ale inwestować dalej w, w relacje ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Myślę, że tutaj ocieplą się wasze relacje, ocieplą się wasze stosunki. Skorpion będzie się imał różnych możliwości, będzie próbował oczarować swoją partnerkę lub partnera, aby ta osoba spojrzała na was przychylnym okiem. Zamykacie przeszłość za sobą. To, co wam te burze, które były wcześniej, ten gorszy czas odchodzi do przeszłości. Czyli jest współpraca, jest zadowolenie i równowaga. Jeśli chodzi o to, co przychodzi niespodziewanego do Skorpiona, słuchajcie, no czas jakichś kłótni, być może tutaj, mm, być może tutaj jest pewnego rodzaju rywalizacja, może to się wiązać z pracą, z tego tytułu Skorpion nie jest zadowolony. Hmm. Hmm.
No przede wszystkim Skorpion będzie pracował nad, nad swoim spokojem, jeśli chodzi o lipiec, nad równowagą w swoim życiu. Bardzo mocno będzie tu zdeterminowany, żeby jednak y, y, odpocząć, żeby się zregenerować. Myślę, że to jest taka troszeczkę, to jest taka troszeczkę walka wewnętrzna. Z jednej strony chcielibyście iść już odpocząć, zregenerować się, z drugiej strony wiecie, że nie możecie póki co na to pozwolić. Mam wrażenie, że Skorpion będzie musiał troszeczkę jeszcze popracować, zanim zrobi sobie jakiś dłuższy wolny. Mimo wszystko Skorpion będzie starał się medytować, uspokajać, zachować równowagę. Co więcej, mm, hmm, hmm, to jest również czas, w którym Skorpion będzie szukał drogi do sukcesu, do szczęścia, do zadowolenia. Tutaj będzie korzystać również y, y, z jakichkolwiek możliwości, żeby ta równowaga w życiu Skorpiona była. Jeśli chodzi o to, na co Skorpion powinien uważać w lipcu, słuchajcie, na jakieś plany, na jakieś chytre plany być może, które będziecie chcieli zrealizować, przebiegłe plany. I teraz tak, jeżeli skorpiony któreś, jakieś skorpiony poczuły się w relacji romantycznej zranione, zdradzone, poczuły się, że mają złamane serduszko i, ha, i mimo wszystko mają tutaj uczucia, no warto by było zastanowić się, co tak naprawdę chcecie z tym fantem zrobić na wasze plany, bo tak jakbyście chcieli zrealizować jakiś plan, iść, kroczyć jakąś ścieżką, ale coś mi tutaj się nie podoba. Mam wrażenie, że mm, jeżeli chcecie powrócić do, do tej osoby, która was zraniła, to zastanówcie się nad tym. Zaplanujcie sobie wszystko, czy na pewno chcecie kroczyć tą ścieżką. Jeżeli nie chodzi o relację romantyczną, kochani, być może chodzi o to, że zastanówcie się, kochani, zaplanujcie sobie wszystko. Jeżeli czujecie się w jakiś sposób rozżaleni, czujecie się w jakiś sposób mm, zdradzeni czy um, zranieni, mm, to chyba nie jest dobry czas na e, okazywanie jakichś uczuć, wchodzenia w jakieś relacje. Bo mam wrażenie, że ten wybór może okazać się niezbyt e, dobry dla Was. No, jeżeli szukacie plastra dla siebie, no to okej, tak?
E, co więcej, na co skorpiony powinny uważać? E, działajcie powoli. Jeżeli chcecie spełniać swoje marzenia, warto by było, żebyście powolutku, małymi kroczkami sięgali po te marzenia. Ważne jest to, żebyście dążyli do ustabilizowania się, do ustabilizowania przede wszystkim swoich emocji, swoich uczuć. Ok, wyniki podsumowania miesiąca. Sorry, jeśli tutaj nie widzicie wszystkiego w pełni. Bardzo bym chciała. Wyniki podsumowania miesiąca, kochani. Hmm, tu jest cierpliwość. Skorpiony są bardzo, bardzo cierpliwe. Myślę, że tutaj będziecie wyczekiwać czegoś. Dokładnie waszej szansy na to, żeby gdzieś wyjechać, żeby się wyciszyć, żeby się uzdrowić, uleczyć, żeby się zrównoważyć. Ja mam wrażenie, że skorpiony będą dążyły do zmian. Tu jest taka, mm, tu jest takie uzbrajanie się w cierpliwość, kochani. Ziarenko jest zasiane, czekacie, kiedy jest najlepszy moment na to, żeby wyruszyć w drogę, żeby e, zebrać te mm, plony. E, co jeszcze? Wyniki podsumowania miesiąca. Hmm. Skorpiony mogą bić się tutaj troszeczkę z myślami, mogą być w tym miesiącu troszeczkę kłótliwe, ale to jest też czas takiego, może być też czas na takie uzdrawianie. Powolutku będziecie uzdrawiać się. Ok, jeśli chodzi o znaki zodiaku, kochani, wodnik. <laughs> Wodnik, wodnik. Bliźnięta, kochani. Jezu, jaka ślepa jestem. E, słuchajcie, byk, strzelec, rak. E, znowu raczek nam się pojawia. Znowu raczek, znowu raczek, rybka, lew, byk znowu. No i mamy wagę oraz lwa. Zerknijmy sobie na jednorożce dla skorpiona. Jednorożce dla skorpiona na lipiec.
Przygoda. Miej śmiałość robić coś inaczej. Manifestuj swoje marzenia o podróżach. Przeprowadź się w nowe miejsce. Pięknie, kochani. I druga karta bogini. Uszanuj swoją boską mm, energię kobiecą. Dostrzeż swoje wewnętrzne piękno. Kochaj każdą część siebie. Tak jest, kochani, mężczyźni również mają energię kobiecą, żeńską i męską, nie tylko męską. Ta równowaga musi być. Okej. Hmm. I lecimy z myślami pozytywnymi. Jedna myśl pozytywna dla Skorpiona. Chciały dwie nam się wynurzyć, ale nie bierzemy. Plemię. Znajdź swoje plemię. Okej. Gdzieś jest twoja, twoje duchowe plemię, a kiedy je znaj- a kiedy już znajdziesz członków swojego plemienia, będziecie się razem radować. Motywujcie się wzajemnie, wspierajcie się i trzymajcie razem. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, nadziejami, pragnieniami i cierpieniami. Chwalcie się, chwalcie się nawzajem i ofiarujcie najmilszą i silną miłość, gdy jest taka potrzeba. W grupie jest siła, nigdy nie jesteś sam. Oczywiście znajdą się osoby, które będą Was, kochani, wspierać i będą przy Was. Kochani, dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, do subów. Do usłyszenia. Pa, pa.